Cześć, witaj serdecznie w nowej wakacyjnej serii filmików do nauki francuskiego skierowanej do osób początkujących, do osób, które francuskiego nie znają albo znają bardzo słabo i chcą pojechać na wakacje, na wycieczkę do Francji. Na dzisiejszej lekcji omówimy sobie 10 najbardziej podstawowych francuskich zwrotów, bez których ani rusz. Natomiast na kolejnych lekcjach będziemy przerabiać różne sytuacje, więc to będzie taka wakacyjna seria z rozmówkami. Dzięki temu we Francji nie będziesz się czuł zupełnie obco. No dobra, ale jeżeli jesteś po raz pierwszy na tym kanale, no to warto, żebyś wiedział, z kim masz do czynienia. Tak więc na początek czołóweczka. Ja nazywam się Marysia, a to jest mój mąż Thomas.
Salut.
Jest Francuzem. Mieszkamy na francuskiej Korsyce i nauczamy francuskiego na portalach społecznościowych i w wideokursach online. Koniecznie zasubskrybuj Francuski Notesik i poznaj nasz styl nauczania. Okej, no to w takim razie zaczynamy odcinek pierwszy, 10 podstawowych francuskich zwrotów. Na początek oczywiście musimy powiedzieć o dzień dobry. To po francusku bonjour, czyli takie połączenie przymiotnika bon, czyli dobry, oraz jour, to jest rzeczownik znaczący dzień. Bonjour pisane razem znaczy dzień dobry. Bonjour. Oczywiście używamy tego w standardowych sytuacjach, kiedy wchodzimy do sklepu, do urzędu, witamy się, mówimy dzień dobry, ale też może się zdarzyć najczęściej w mniejszych miejscowościach, że ktoś się z tobą przywita na ulicy. Po prostu będzie szedł chodnikiem i powie do ciebie.
Bonjour.
Nie zdziw się, po prostu odpowiedz mu to samo.
Bonjour.
Jeśli będziesz mieć jakiś problem na dworcu, w sklepie, na ulicy, będziesz czegoś szukał, będziesz chciał się kogoś o coś zapytać, to podchodząc do danej osoby też zacznij od bonjour. Przywitaj się. Kolejny zwrot to francuskie miłego dnia, czyli bonne journée. Bonne journée. Jeżeli będziesz odchodzić od kasy w sklepie, to życz kasjerce miłego dnia. Może się tak zdarzyć, że ona pierwsza powie bonne journée, a ty możesz odpowiedzieć jej dokładnie tym samym. Najczęściej użyjesz tego w takim trio, jeżeli będziesz w sklepie. Na początku podziękujesz, czyli powiesz merci, merci. Kto nie zna francuskiego, dziękuję. Następnie życzysz miłego dnia, czyli powiesz bonne journée, bonne journée, a na koniec powiesz do widzenia. O, do widzenia, au revoir. Au revoir. Au revoir.
Merci. Bonne journée. Au revoir.
No i oczywiście przyda Ci się francuskie przepraszam. Francuzi używają słówka pardon, pardon albo excusez-moi, excusez-moi. I tutaj to excusez-moi jest używane w kontaktach z osobami, z którymi jesteśmy per pan. Jeżeli jednak jedziesz na wakacje do Francji, no to prawdopodobne jest, że ze wszystkimi osobami będziesz właśnie rozmawiał na per pan. Czyli jak chcesz powiedzieć przepraszam, to powiedz pardon albo excusez-moi.
Hop. Pardon. Excusez-moi.
Nawet jeżeli szukasz czegoś w supermarkecie, możesz podejść do pracownika sklepu i powiedzieć bonjour, excusez-moi i dalsza część zdania. Czyli dzień dobry, przepraszam, gdzie znajdę, gdzie się znajduję i tak dalej.
Bonjour. Excusez-moi.
Jeśli natomiast jesteś w restauracji i chcesz, żeby do ciebie podszedł kelner, najlepiej jest popatrzeć się na niego, ewentualnie lekko podnieść rękę, no ale może się tak zdarzyć, że akurat tego dnia będzie sporo klientów i kelner być może cię od razu nie zauważy. Jak będzie niedaleko twojego stolika, to możesz jeszcze raz podnieść rękę i powiedzieć s'il vous plaît, s'il vous plaît. Zwrot s'il vous plaît stosowany do osób, z którymi jesteśmy per pan, najczęściej oznacza proszę. Ale tutaj akurat w tej sytuacji, kiedy kogoś prosisz s'il vous plaît, bardziej będzie znaczyć jako proszę, proszę pana, przepraszam, s'il vous plaît.
S'il vous plaît.
Tego zwrotu użyjesz też, kiedy będziesz kogoś o coś prosić, na przykład kupując bagietkę w piekarni, powiesz une baguette, s'il vous plaît, czyli jedną bagietkę, proszę.
Une baguette, s'il vous plaît.
Jest to taki zwrot grzecznościowy, który pasuje do wszelakich pytań, próśb, także śmiało używaj go. Na przykład będziesz chciał zapytać w restauracji, gdzie jest toaleta? Jak to zrobić?
Excusez-moi. Où sont les toilettes, s'il vous plaît?
No i zapomniałabym o najważniejszym. Francuskie tak i nie. Być może wiesz. Tak to oui, a nie to non. Czy to się przyda? Oczywiście, że tak. Na przykład w sklepie.
Vous payez par carte? Oui. Vous avez la carte du magasin?
Non.
I na koniec mam dla Ciebie coś ekstra, czyli samo mogę? Czasami może się tak zdarzyć, że będziesz chciał usiąść obok kogoś na ławce, albo na przykład będziesz chciał się zapytać, czy możesz wziąć krzesło, które tutaj stoi obok. Jeżeli nie znasz francuskiego albo znasz go bardzo słabo, no to możesz mieć problem ze skonstruowaniem większych zdań. W takim przypadku pomagaj sobie gestykulacją, wskazywaniem na różne rzeczy i użyj je peux, je peux, czyli mogę.
Pardon. Je peux? Bonjour. Pardon. Je peux? Oui. Bien sûr.
Je peux to znaczy po prostu ja mogę. To jest odmieniony do pierwszej osoby czasownik móc, czyli pouvoir. Pouvoir. Je peux. We francuskim w przeciwieństwie do polskiego nie możemy pomijać zaimków osobowych. Zauważ, po polsku mówię mogę, raczej nie powiem ja mogę, nie, po prostu mówię mogę. We francuskim nie możesz tak zrobić, dlatego używamy je peux, ja mogę, ale na polski śmiało możemy to przetłumaczyć jako mogę. Jeżeli lekcja Ci się podobała, to daj koniecznie łapkę w górę i napisz w komentarzu wyrażenie, które najbardziej Ci się podobało. Napisz mi też, czy wybierasz się w najbliższym czasie gdzieś na wakacje do Francji i jak tak, to do którego miasta. A jeśli interesuje Cię kompleksowa nauka francuskiego od podstaw, to myślę, że zainteresuje Cię nasz wideokurs online, Wielki Kurs. Razem z Thomasem stworzyliśmy go dla osób takich jak Ty, które francuskiego nie potrafią, a chcą się go nauczyć, opanować piękne podstawy, mieć komunikatywny francuski i używać żywego języka. Sprawdź na naszej stronie, czy kurs jest teraz dostępny. A w opisie do tej lekcji znajdziesz link, pod którym pobierzesz notatkę do dzisiejszej lekcji. Nie musisz nawet nic notować, bo notatkę przygotowałam dla Ciebie ja. Pamiętaj o łapce w górze i no mam nadzieję, że widzimy się na kolejnej lekcji. Trzymaj się ciepło. Cześć!